Siema.
Nie sądzę.
Siema, dzisiaj będziemy nagrywać.
Zakończymy temat.
A czekajcie. Nie będziemy nagrywać, to jest E E papieros.
Tylko na niego Leo ma rację. Nie dajcie się zwieść.
E, mama, ma, moja mama może was wystrobić.
Siema.
E, dzisiaj będzie nagrywać kanał na YouTube.
Przecież widzę. Pojedzie
Mój kanał będzie się nazywał Au, Audica to chuj.
Dokąd zmierzasz? Do Królestwa Króla Krzysztofa.
Moja siostra śpi. Ja do, do Staszka mówię spierdalaj psie.
Cieślą.
Bo go nie lubię.
A gdzie twoje narzędzia?
Zostawcie łapeczkę w górę, po jakim to was na was skopię.
Dobrze, że uszedłem po życiu.
Bo i po powiedzcie Igorowi do Igorowi Dołęgowskiemu, że go nie lubię i żeby debil mi oddał telefon.
Na imię?
Bo jak wiecie, to ja nie lubię, jak ktoś mi zabiera. Raz stukłem telefon i nigdy do tego nie dopuszczę. Mama w tym... Czekajcie chwilę, przepraszam. Ma, tu, tu mam wódkę. Ale mocna. E, jutro będę robić drugi film. Dotąd aż do upadłego. Siema, zostawcie łapeczkę w górę. A pamiętajcie, liczę dwieście łapek.